Na Dzień Ziemi teraz w obiektywie. Dziesięciokilometrowa trasa w Lesie Zwierzynieckim w Białymstoku i dwustu uczestników, ale przede wszystkim dobry sposób na aktywne i rodzinne spędzenie wiosennej niedzieli. Łukasz Wróblewski.
Ekobieg na Dzień Ziemi, bieg w ramach czwartej edycji Grand Prix Zwierzyńca. W Białymstoku to nowość, ale ta nowość to również promocja regionu. Bo Podlaskie to przecież wciąż zielone płuca Polski.
Białystok ma świetne warunki do biegania. Jako jedna z największych miast w Polsce ma swój rezerwat i chcemy w tym biegiem i naszym Grand Prix między innymi promować, propagować nasz rezerwat zwierzyniecki.
Mówimy bieganie, myślimy zdrowy styl życia. Styl, który każdego roku w województwie podlaskim zyskuje nowych zwolenników.
Wszystkie biegi moim zdaniem są eko, bo przede wszystkim są zdrowe. No, biegamy przede wszystkim dla zdrowia, dla kondycji, dla formy, dla zdrowia. To jest podstawa w ogóle całego biegania.
Bo bieganie jest dla każdego, nie zna ograniczeń wiekowych, dlatego biegają zarówno młodzi, jak i nieco starsi.
Lubię biegać i dla zdrowia, dla, dla kondycji, jaką w moim wieku. No i fajnie pobiegać razem.
A dobrego towarzystwa i dobrego humoru na prawie dziesięciokilometrowej trasie ekobiegu nie brakowało.
No właśnie ja biegam po to, żeby schudnąć. Na razie trochę schudłem, z tłuszczu straciłem i tak mu skóra na mnie wisi.
Po intensywnej rozgrzewce przyszedł czas na start w Lesie Zwierzynieckim. Ta lokalizacja to strzał w dziesiątkę i magnes, który przyciągnął na start prawie dwie setki biegaczy.
Lepiej biegać po lesie czy niż po ulicach czy ścieżkach rowerowych. Jest to o wiele przyjemniejsze, o wiele zdrowsze. Człowiek się nie nawdycha spalin, tylko nawdycha się świeżego powietrza.
Ale bieganie to nie tylko lepsza kondycja i endorfiny. Ten sport wnosi do naszego życia znacznie więcej.
Dodatkowo też uczymy się takiej właśnie wewnętrznej siły, motywacji, współzawodnictwa z innymi. Na, na każdym biegu poznajemy nowe osoby, odważniejsi się stajemy dzięki temu.
Dzisiejszy ekobieg w Białymstoku wygrał Wojciech Augustowicz. Nam zdradził przepis na sukces.
Trening mocny i biegamy na wiosnę. Ale już wiosna, to starty idą teraz.
Dużo tego biegania na wiosnę w ciągu tygodnia? Ile kilometrów?
Ponad sto.
Najlepsi biegacze z dzisiejszego biegu wystartują we wrześniu w Warszawie na ogólnopolskiej odsłonie ekobiegu. Ekologia to kolor zielony i to właśnie on królował dzisiaj na białostockim ekobiegu. Prawie dwustu biegaczy udowodniło, że warto biegać, bo bieganie to nie tylko endorfiny, ale także towarzystwo i zdrowy tryb życia. Łukasz Wróblewski, Obiektyw.